Zapowiada się przepiękny spektakl. Finał Pucharu. Witamy serdecznie Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden, próbując zagęścić środek pola i jednocześnie prostopadłymi podaniami dogrywać piłki do napastnika. Teraz możemy się przyjrzeć dzisiejszemu ustawieniu piłkarzy Atletico Madryt. Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z zawodnikami równomiernie zabezpieczającymi wszystkie sektory boiska. Murawa na San Siro była w pełni naturalna, ale po intensywnych opadach często zupełnie nie dało się grać na błotnistej nawierzchni i ciągle trzeba było wymieniać trawę.
Dlatego teraz trzydzieści procent murawy jest syntetyczna, ku wielkiemu zadowoleniu i na pewno też uldze
Out! Real Madryt wznowi grę. Gareth Bale. I nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Carrasco. Zespół traci piłkę. Modrić. Marcelo. Rodriguez. No i Cristiano Ronaldo. Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. Już grają, rozpoczęli z autu. Felipe Luis. Fernando Torres. Atletico coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Angel Correa. Piłka opuszcza boisko. Będzie rzut rożny dla Atletico. Gabi. Juan Fran. Przeciwnicy przejęli. Luka Modrić. Marcelo. Podanie w pole karne. Dośrodkowanie w pole karne, ale do nikogo można powiedzieć.
Kroos. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Benzema. Dobra okazja. Świetnie, brawa dla bramkarza. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Świetnie zblokował. Ponownie rzut rożny. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Carvajal. Pepe. Kroos. Marcelo. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Strata rywali przy... Tak, zawodnik Realu Madryt faulował. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Gabi. Atletico przesuwa się z piłką w stronę bramki przeciwnika. Może być groźnie. Dobre, dalekie wybicie. Z rzutu rożnego grę wznowi Atletico. Świetnie piąstkuje. Ależ walka o piłkę. Rodriguez. Wymiana podań między dwójką graczy. Toni Kroos. Gareth Bale. Znakomita wymiana. Carvajal. Nie ma gola. Oddalają grę od strefy obronnej. Fernando Torres. Cristiano Ronaldo. Dobre podanie na wolne pole. Felipe Luis. On obchodzi dzisiaj urodziny. I Atletico Madryt od rzutu z autu. Piłka natychmiast trafia na murawę. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. No i Cristiano Ronaldo. Modrić. Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Fernando Torres. Sergio Ramos. Rodriguez. Koke. Felipe Luis. Dobre przejęcie podania w środku pola. Będzie strzelał? Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Carrasco. Koniec. Ruszamy z drugą połową meczu. Atletico przy piłce. Sędzia odgwizduje faul po wejściu, no a faulujący ma już na koncie żółtą kartkę. Gabi. Fernando Torres. Interesująco zapowiada się ta akcja. Jest szansa, ależ piękna bramka. Kapitalna akcja, zobaczmy to jeszcze raz. Fantastyczne rozegranie, znakomite podanie. Strzelec ucieka obrońcą i wygrywa pojedynek z bramkarzem.
Z pewnością zawiodło krycie. Obrona nie powinna dopuścić do takiej sytuacji.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Luka Modrić. Carrasco. Mamy faul ze strony piłkarza Realu Madryt. Ależ fatalne pudło.
Zupełnie nie rozumiem, po co strzelał z tak daleka.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Fernando Torres. Oddaje strzał. Piękna interwencja. Cudownie dograł.
Real utrzymał się przy piłce. Sędzia słusznie puszcza grę. Gareth Bale. Świetnie zablokowana ta centra. Atletico przejmuje teraz piłkę. Koke. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Carvajal. Obrońcy przewidzieli to zagranie. Jest strata. Gabi. Carrasco. Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz pokazał mu żółty kartonik.
Koke. Juanfran. Świetny, samotny, długi wypad. Czy utrzyma się przy piłce? Jest szansa na groźną akcję. Benzema! Obronił, ale piłka na boisku. Czekamy na dośrodkowanie. Uwaga, zacentrował w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Griezmann. Carrasco. Przy piłce ponownie Królewscy. Strata w środkowej strefie boiska. Królewscy wyprowadzają atak. No, świetnie go ograł. Ale są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Isco! No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Il gioco è fermo per una sostituzione. Entra in campo con il numero cinque, Thiago.
Vietto, Oliver Torres, Juan Fran. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Cristiano Ronaldo teraz. Sergio Ramos. Modrić. Isco. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Vietto. No, może być gorąco. Nieporozumienie i strata piłki. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut.
Sostituzione in corso. Il gioco è fermo per una sostituzione.
Carrasco. Fernando Torres! Nie ma gola. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę bramkarz i part... No, strzela! Ale świetnie zablokował. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Isco! Oglądamy dzisiaj doskonały mecz w wykonaniu tego golkipera. Nadal jest niepokonany.
Tak, mimo wysiłków przeciwnika zachowuje czyste konto.
Il recupero sarà di tre minuti.
Dobrze się pokazał. Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Juan Fran. Oliver Torres. Thiago. Carrasco. Felipe Luis! Świetnie interweniuje. Może być groźnie. Co za wspaniały moment. Rozległ się końcowy gwizdek i już wiedzą, że puchar jest ich.